W tym odcinku przedstawimy proces technologiczny przerobu surowca na finalny produkt, jakim będzie kiełbasa domowa. Słowem wstępu należy wspomnieć o dobrych praktykach produkcyjnych i higienicznych w ramach działalności MLO. Personel pracujący z żywnością jest nadzorowany lub szkolony w sprawach higieny żywności w sposób odpowiedni do charakteru wykonywanej pracy. Szkolenie może przybierać różne formy, w tym obejmujące szkolenia wewnętrzne, organizowane we własnym zakresie, czy organizowane przez specjalistów z zewnątrz. Osoba przystępująca do pracy powinna być zdrowa i posiadać wymagane, aktualne badania lekarskie oraz przestrzegać zasad BHP na stanowisku pracy. Dokumentacja w zakresie dobrych praktyk produkcyjnych i higienicznych powinna być proporcjonalna do charakteru i rozmiaru prowadzonej działalności. Przepisy wymagają wdrożenia procedur dotyczących jakości. Są to m.in. GMP, dobra praktyka produkcyjna, GHP, dobra praktyka higieniczna, HCCP, system analizy kontroli i krytyczne punkty kontroli. W ramach HCCP należy dokonywać regularnej kontroli wewnętrznej swojego produktu. Po poznaniu dobrych praktyk produkcyjnych i higienicznych przejdźmy na halę przetwórstwa mięsa. W Szepietowie jednorazowo można przerobić około 6 półtusz wieprzowych lub około 400 kg mięsa w elementach. Kiełbasa, będąca tematem tego odcinka, wytwarzana jest metodą tradycyjną. Do jej wyrobu potrzebne jest mięso wieprzowe klasy pierwszej, klasy drugiej oraz tłuszcz w postaci słoniny, jelita wieprzowe cienkie oraz przyprawy. Surowiec do przetwórstwa pozyskiwany jest prosto z ubojni, gdzie prowadzony jest ciągły nadzór weterynaryjny. Mięso jest badane pod względem mikrobiologicznym. Na etapie mielenia i wyrobu mięsa, mięso klasy pierwszej oraz słoninę mielimy na małych oczkach wraz z czosnkiem. Następnie na dużych oczkach mielimy pozostałe mięso klasy drugiej. Do mieszania wraz z mięsem, tłuszczem i czosnkiem dodawane są przyprawy. Na 10 kg mięsa odważamy kolejno 80 g soli, 80 g soli peklowanej, 20 gramów świeżo zmielonego lub zmłotkowanego pieprzu, 40 gramów majeranku. Podczas wyrabiania farszu można dodać wodę. Mięso należy odpowiednio długo wyrabiać, tak aby kleiło się do ręki i zmieniło swoją barwę na lekko szarą. Zanim mięso trafi do nadziewarki tłokowej, należy odpowiednio przyszykować jelita. Jelita moczymy w letniej wodzie, a następnie przepłukujemy od środka. Uplastycznione w ten sposób nie będą rwały się podczas ich napełniania. Farsz należy przenieść do nadziewarki, ubijając ścisło, tak aby wypchnąć z masy powietrze. Nadziewarka tłokowa działa na napędzie hydraulicznym. Tłok wypycha załadowany farsz przez lejek, którego średnica przystosowana jest do grubości jelit. Technolog uruchamia prasę poprzez wciśnięcie kolanem łopatki włącznika. Nadziewarka ma płynną regulację pracy tłoka. Na lejek nakładane są przyszykowane wcześniej osłonki. Podczas napełniania osłonek farszem uczestnicy warsztatów pod nadzorem technologa gotowe już części kiełbasy dzielą na pętka i zwijają, przygotowując do suszenia. Przygotowane kiełbasy zawieszane są na kije wędzarnicze i pozostawiane do osuszania. Następnym etapem jest wędzenie. Gotowe już batony po osuszeniu trafiają wraz z wózkiem wędzarniczym do wędzarni. Jest ona wyposażona w 3 czujniki temperatury. 2 usytuowane są w komorze wędzarniczej, a jeden nad paleniskiem. Temperatura w wędzarni powinna wynosić od 45 do 70 stopni Celsjusza, natomiast temperatura nad paleniskiem od 200 do 300 stopni. Do wędzenia używamy drzewa suchego, twardego i okorowanego. Cały proces wędzenia kiełbasy trwa około 4 godzin. Trzeba pamiętać, że podczas wędzenia wytwarzają się niebezpieczne związki WWA, czyli pierścieniowe węglowodory aromatyczne, których stężenie w 1 kg mięsa nie może przekroczyć 12 mikrogramów. Dlatego tak ważny jest odpowiedni sposób wędzenia. Po czasie wędzenia kiełbasa trafia do kotła warzelnego, gdzie jest parzona w temperaturze 83-85 stopni Celsjusza przez 20 minut, do osiągnięcia temperatury w batonie na poziomie 68-70 stopni.